Moi drodzy, punkt 9.6 mojej ekspertyzy w raporcie dotyczącym negatywnego wpływu na gospodarkę, na nasz sektor rolniczy i rolno-spożywczy, jeżeli chodzi o wpływ Zielonego Ładu. Punkt 9.6 ekspertyzy brzmi następująco: działanie nakierowane na wymuszenie ogólnej zgody dla żywności GMO. I teraz muszę to wyjaśnić, bo to nie jest takie proste. Temat jest bardzo delikatny, bo bardzo dużym graczom na świecie zależy na pewnych kwestiach. Drodzy konsumenci, bo tutaj tyczy się to nie tylko rolników, ale też was, konsumentów. Po pierwsze, ja kiedyś temat GMO obiecuję, że szczegółowo wyjaśnię, bo temat jest bardzo trudny, złożony, ale można go powiedzieć w prosty sposób. Natomiast to, co jest bardzo istotne, to to, żebyście mieli świadomość jednej kwestii. Europa jest jedynym miejscem na świecie, podkreślam jeszcze raz, na świecie, gdzie, uwaga, nie ma ogólnej w poszczególnych krajach Unii Europejskiej zgody na GMO, otwartej. GMO jest bardzo popularne w Ameryce Południowej, w Ameryce Północnej, w Australii, w Azji. Nie wiem, jak jest w Afryce, przyznam uczciwie, nie mam po tym pojęcia. Jest dozwolone, ale ile tam tego się uprawia, to wam nie powiem. Natomiast do czego zmierzam? Spór między naukowcami trwa od lat. Zdrowe, niezdrowe, w tym momencie powiem stop, to nie jest istotne. Istotne jest to, że my w Europie przez wiele lat mogliśmy radzić sobie bez GMO. I ja tutaj przypomnę z dużym wykrzyknikiem, żebyście mieli proszę tego świadomość, że na przykład w przypadku, taki dobrym przykładem GMO jest soja. Soja GMO, czyli transgeniczna na świecie, jak są brane statystyki, ona plonuje niżej, podkreślam jeszcze raz, niżej, daje mniejszy plon nasion z hektara niż soje odmian tradycyjnych, nietransgeniczne, niemodyfikowane. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ wokół GMO jest bardzo wiele kłamstwa i tu chodzi jak zawsze o pieniądze i o władzę. Chodzi o to, że na świecie są firmy, które zarabiają krocie na tym, że wprowadzają GMO do poszczególnych krajów. Dlatego, że odmiany GMO w zdecydowanej przewadze są po prostu zwyczajnie chronione prawem patentowym bardzo często i właściciele tych odmian, hodowle nasienne, potrafią zarabiać podwójne pieniążki, dlatego że raz ze sprzedaży nasion, dwa za korzystanie z patentu, za jedno i drugie finalnie płaci rolnik. Oczywiście ktoś powie, no dobrze, ale przez lata było tak, że my nie byliśmy zmuszeni. No tak, to jest prawda. Tylko problem polega na tym, że wszystko się zmienia. Dlaczego? Dzisiaj w Europie mówi się jasno, że Europa GMO oficjalnie nie posiada, nie ma takiej odgórnej zgody poszczególnych praw, przepraszam, zapisów w poszczególnych krajach. Natomiast dlaczego ja to powiedziałem, że jest to działanie nakierowane na wymuszenie? <clears throat> Co się musi wydarzyć, żeby były warunki sprzyjające w Europie do wprowadzenia GMO?
Nacisk. Trzeba wygenerować nacisk ze strony, uwaga, samych rolników, żeby ci zażądali wprowadzenia GMO. Obecnie ten nacisk nie istnieje. Rolnicy nie ma czegoś takiego, że zbuntowali się, powiedzieli bez GMO to my nie będziemy uprawiać. Nie. I teraz powiem wam, co się prawdopodobnie wydarzy. To jest oczywiście moja ekspertyza i moje zdanie. W ramach Zielonego Ładu powiedziane jest jasno i wyraźnie, że będziemy ograniczać do maksimum zużycie pestycydów. Czyli mówiąc wprost, będziemy nakładać wam przepisy takie, które spowodują, że będziecie karani za stosowanie tego, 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 tego. Niezależnie od szkodliwości, bo wybaczcie, ale tu nadal podkreślam to jasno i wyraźnie i proszę was, drodzy rolnicy, nie opowiadajmy bajek. Jeżeli my nie mamy wpływu na to, kto klasyfikuje dany produkt jako szkodliwy i nieszkodliwy, to może to zrobić każdy po uznaniu. Każdy, mówiąc, mam na myśli urzędników. Finalnie chodzi o to, że nam, rolnikom, będzie zabierać się poszczególne metody walki z chorobami, ze szkodnikami, tutaj chodzi najbardziej o szkodniki, i z chwastami. I teraz, jeżeli się będzie nam zabierać poszczególne metody, to my będziemy mieć coraz mniej narzędzi, wierzcie mi, coraz mniej narzędzi do tego, żeby na przykład zwalczyć dane szkodniki. Jednocześnie, uwaga, biorąc pod uwagę, że Europa otwiera się na żywność z innych miejsc na świecie, gdzie GMO jest dozwolone, my do Europy będziemy ściągali, a my jako rolnicy będziemy zalewani towarem konkurencyjnym. To się już dzieje. Przypomnę przykład soi i śruty sojowej. To, że dzisiaj mamy stan, w którym Polak nie uprawia GMO, bo nie może, jeżeli chodzi o soję. Mówię w dużym uproszczeniu, bo oczywiście jakby się uparł, to może, ale ogólnie narracja jest taka, że nie może uprawiać soi transgenicznej. To nic nie zmienia, bo drodzy konsumenci, drodzy słuchacze, jeżeli idziecie do sklepu spożywczego i kupujecie pieczywo, chlebek sojowy, to ja wam mogę obiecać, że jest ogromne prawdopodobieństwo, że spożywacie żywność GMO, bo ta soja jest prawdopodobnie z importu, w wyniku czego jest sprowadzana z krajów, gdzie jest GMO. O tym jeszcze kiedyś powiem. I teraz, co się dalej wydarzy? Jeżeli rolnikom się powie tak, od jutra tego nie możesz, tego nie możesz, tego nie możesz i tego nie możesz, ale jednocześnie twoi dotychczasowi odbiorcy, czyli firmy, które kupowały od ciebie na przykład nasiona, mogą sprowadzać śruty, ziarno i inne produkty spożywcze z krajów, gdzie GMO jest uprawiane na potęgę, dzięki temu finalnie coś tam jest tańsze. A więc rolnik zostanie postawiony pod taką ścianą.
Tobie nie wolno tego stosować, więc masz większe problemy, więc masz większe koszty, ale jednocześnie na twój rynek wprowadzamy towar, który produkowany jest przy innych standardach, chociażby sprowadzany z krajów grupy Mercosur. Przypomnę, wiecie doskonale, o czym mówię. Więc w tym momencie rolnik mówi, no to chwila. No to ja mam mniej środków ze względu na zdrowie, a oni nas zawalają dziadostwem, które ma więcej środków i do tego jest jeszcze transgeniczne, to ja też tak chcę. I to właśnie jest nic innego, tylko działania nakierowane na wymuszenie ogólnej zgody. Dlaczego? Dlatego, że nas rolników się podstawi pod ścianą. Słuchajcie, no nie możemy stosować tego i tego, ale gdybyście chcieli GMO, no to finalnie może by warto o tym pogadać, bo byście sobie poradzili ze szkodnikami, z chwastami i z chorobami. Przypomnę, bardzo prosta rzecz. W technologii GMO większość transgenicznych soi jest zmodyfikowana w kierunku tego, że ta soja jest pryskana glifosatem. Przypomnę, nazwa substancji aktywnej glifosat, produkty na świecie Roundup i zamienniki. Więc finalnie, mówiąc wprost, pryskamy na chwasty, na roślinę, na soję takim i takim środkiem, gdzie konsument potem to zjada. Ja przypomnę tylko, bo tak to działa. My, możecie mówić co chcecie, drodzy konsumenci, o polskim rolniku, ale prawda jest taka, że my u nas takiej procedury w standardzie nie mamy, bo nie mamy GMO. Mówię teraz o soi. I teraz, moi drodzy, miejcie świadomość, mówię tutaj do osób i młodych, i starszych, i panów, i pań, do wszystkich, którzy chodzą do sklepu po żywność. Miejcie świadomość, że dzisiaj już was się oszukuje, dlatego że nie macie informacji na przykład na produktach sojowych, że pochodzi lub nie pochodzi jako prawo, jako obowiązek wskazywania, zaznaczania. Nie macie tam informacji, że ten produkt jest zrobiony przy użyciu surowców pochodzących z krajów, gdzie uprawiane jest GMO. Bo prawo tego nie wymaga. Takie jest prawo. Dlatego zawsze się śmieję, jak ktoś mi mówi, że on jest bio, turbo i eko, bo on tylko pije mleko sojowe, gdzie ja mam świadomość, że dzisiaj według statystyk ponad 94-95% całej soi na świecie uprawianej to jest soja transgeniczna, czyli GMO. Więc świadomość tego, że ja sobie piję zdrowe mleko sojowe i na pewno wszystkie mleka w Polsce pochodzą z soi nietransgenicznej, gratuluję optymizmu. Ale idąc dalej, w ten sposób, drodzy panowie, drodzy rolnicy, w ten sposób wepchnie się nas pod ścianę i się nas będzie namawiać do tego, żebyśmy w to weszli.
I nie chcę mówić o konsekwencjach, bo musiałbym mówić godzinami, ale jako chemik, jako biochemik daję wam słowo, że poruszanie się obecnie bez GMO, bez genów Roundup Ready, bez genów różnych odporności na różne dziadostwa w roślinach, w polach, na plantacjach, my sobie radziliśmy i radzimy. I naszym problemem nie jest to, że my nie mamy GMO w Polsce czy w Europie. Naszym problemem jest to, że są w Europie grupy interesów bardzo bogate, które mam wrażenie są w stanie zapłacić każde pieniądze, żeby do tego ostatniego miejsca na świecie, jakim jest grupa krajów Unii Europejskiej, wepchnąć właśnie GMO. Można by zadać sobie proste pytanie. Czy przypadkiem, czy nie przypadkiem jest to, że jeden ze światowych liderów technologii GMO, amerykańska firma Monsanto, poprzez kapitały, poprzez różne rzeczy, weszła do Europy jako firma, którą kupił niemiecki Bayer. Bo oczywiście jest Monsanto, jest Dekalb, jest Corteva. Tu trzeba to przeanalizować, co jest z czym powiązane, połączone. Odsyłam Was do różnych materiałów, poszukajcie sami. Ale to wszystko jakoś dziwnie się spina w parze, tak jakby stanowiło procedurę klocek po klocku, klocek po klocku. Ja mam dzisiaj rolę jednej rzeczy. Po pierwsze, uświadomić nas, rolników, że GMO nie jest koniecznością i nie jest to wyjście jedyne w swoim rodzaju. Po drugie, że GMO na świecie plonuje w wielu przypadkach gorzej niż odmiany transgeniczne. Po trzecie, że wycofywanie obecnie substancji aktywnych i likwidacja wielu pestycydów i zapowiedzi Zielonego Ładu, które mówią jasno i wyraźnie, zredukowanie ogromnie do dołu ilości zużywanych pestycydów tylko w Europie, bo do producentów spoza Unii Europejskiej, od których żywność sprowadzamy, tego procesu nie wprowadzamy, to wszystko będzie na nas wymuszało wepchnięcie GMO. To jest oczywiście moje zdanie, ale miejcie świadomość, że tak to robiono w wielu krajach na świecie. I tutaj u nas w Polsce i w Europie jestem prawie pewny, bo jasnowidzem nie jestem, kuli nie mam, ale jestem prawie pewny, że właśnie w tą stronę to pójdzie. I dlatego ten punkt uważam, że jeden z najważniejszych w mojej ekspertyzie.